Cześć, witam Was. Dziś nagramy sobie filmik pod tytułem Poszukiwanie wiosny w ogrodzie. No i szukamy. Rododendrony już mają zawiązane piękne pąki. Azalie również. Azalie to już nawet troszkę pąki zaczynają otwierać bardzo wcześnie. Jak na początek marca to szybko. No magnolia oczywiście już też się przygotowuje do startu. Piękne pąki już są zawiązane. Kolejne azalie. Idziemy dalej. Liliowce, jak widać, już też niektóre puszczają świeże przyrosty, ale tylko niektóre. To jest akurat odmiana taka najzwyklejsza w pomarańczowym kolorze i widać, ona startuje, a te odmianowe, które mam posadzone obok, jeszcze nie. Żurawki. Żurawki są bardzo fajne. Zimą są kolorowe. Nie gubią liści, trzymają barwę. Wczesną wiosną chociaż ożywiają troszeczkę ogród. A tu obok czosnek. Przesadzałem w tamtym roku z tej grządki w inne miejsce, ale gdzieś nie dopatrzyłem kilku bulwek. No i wykiełkowały w tym roku w tym miejscu. Idziemy dalej. Ogród wygląda niestety jak krajobraz marsowy. Jak widzicie, nic się nie dzieje jeszcze. Za wcześnie zdecydowanie. Kikuty rącznika tylko sterczą smutno. Ale jest i wiosna. Proszę bardzo. Lepiężnik. Lepiężnik zaczyna kwitnąć. To jest lepiężnik variegata od Kasi, którą pozdrawiam. W kilku miejscach się przebił. Przyjął się bardzo ładnie w ubiegłym roku posadzony. A tu obok obrazki włoskie. Myślałem, że te obrazki nie przyjęły się. W ubiegłym roku je posadziłem. Nie było ich widać, zgubiły listki. Myślałem, że się zmarnowały. A jednak okazało się, mało tego, kupiłem drugie oczywiście. A jednak okazało się, że te pierwsze wyszły. A to są drugie, które też wyszły. Jeszcze malutkie, bo to młoda roślinka, ale cieszy tą wczesną wiosną trochę zieleni.
Dobrze, chodźmy dalej. Tu niestety nic się nie dzieje jeszcze. Jeszcze za wcześnie na roślinki, ale teraz pokażę Wam ciekawostkę. To jest roczny wiciokrzew. Zobaczcie. On ma wszystkie pąki liściowe już rozwinięte. On otworzył wszystkie listki. Dzisiaj w nocy było -5. I jeszcze takich -5 będzie wiele do maja. Wiciokrzew nic sobie z tego nie robi. No i bardzo się z tego cieszę. Wszystkie pąki ma pootwierane. Tutaj jest drugi. Ten troszkę wolniej wystartował. On jest w ogóle troszkę niższy, inny gatunek, inny kolor. Ale już też zaczyna pąki otwierać. Minimalne ma. O, już pąki są wykształcone. W ubiegłym roku był młody, jak były mrozy kwietniowo-majowe, to ja je okrywałem, ale w tym roku już nie zamierzam. Wiciokrzew jest odporny. No i tu w tej części ogrodu to ciężko będzie nam znaleźć wiosnę. Jeszcze tutaj nic nie startuje jak na razie. Za wyjątkiem tulipanów. Startują już pięknie. Startują tulipany, startują czosnki i startują tam dalej. Są narcyzy w dwóch miejscach posadzone. Również już widać kiełki. Także wiosnę znaleźliśmy. Coś się już dzieje. Jak na 6 marca. Wszystko bardzo fajnie startuje. No, słonecznych kilka dni ostatnio spowodowało, że przyroda powolutku rusza. Dobrze, a teraz zapraszam Was jeszcze na chwilę do ogrodu zimowego. Już jesteśmy w ogrodzie zimowym. Pokażę Wam, że niektóre roślinki nie dość, że wystartowały, to całkiem fajnie się mają. Zobaczcie, pokazywałem Wam bodajże 2 tygodnie temu granatowce. Zobaczcie, jak te roślinki już wyglądają. Ruszyła wegetacja. Pięknie się zazieleniły. Tutaj kolejne roślinki. Mówiłem Wam w którymś z filmików, że przywiozłem sobie nasionka z Malty. Co prawda byłem wtedy późną jesienią na Malcie. Kwiatu już nie było. Po liściach programik, aplikacja na komórkę, która identyfikuje roślinki, pokazała mi, że jest to drzewo liliowe, drzewo storczykowe, przepraszam, tak zwane drzewo storczykowe. No niestety, teraz powtórnie zrobiłem zdjęcie tym listkom rozwiniętym I aplikacja pokazuje, że jest to judaszowiec. No musimy chyba poczekać jednak, żeby te drzewka troszeczkę jeszcze podrosły i identyfikacja właściwa nastąpi dopiero później. Ale bez względu na to, czy jest to drzewo storczykowe, czy judaszowiec, oba są ładne i tak jestem zadowolony, że przetrzymały zimę. To są wysiane z nasion, te dwa judaszowce powiedzmy, są wysiane z nasion w ubiegłym roku. Kanny mają się fajnie, wszystkie ładnie rosną. Brugmansje to są akurat żółte i łososiowe brugmansje, resztki, które mi zostały, w części już zamówione przez niektórych z Was. Tutaj mamy wybudzone kanny. Tak jak mówiłem w ostatnim filmiku, wybudzam pojedynczo, po jednej, po dwie. Na razie jest kilka sztuk, nie wyrywam się z resztą. W przyszłym tygodniu wybudzę kilka kolejnych. Basiok się obudził jeden, ponieważ już zaczął kręcić ładnie tego liścia. Troszkę go dziś podlałem. No zobaczymy, niech sobie rośnie. Tutaj ma widno ciepło, jak mu pasuje. Niech sobie fajnie rośnie. Bardzo fajnie rośnie i ochroma. Zobaczcie, jakie ładne drzewko urosło. Wystartowała bardzo wcześnie. Urosło piękne drzewko. Dla Mardar już sadzonki się robią, już obciąłem kilka gałązek, ukorzeniam. Jak tylko ukorzenię, to niezwłocznie Ci wyślę. Ona ma być niebieska. Co prawda nie wiem, czy jest niebieska, bo to jest też prezent, więc okaże się w tym roku, jaki będzie miała kolor kwiatu. I ostatnia kwestia, ruszyły bananowce. To jest Sikkimensis Red Tiger, który miał tego liścia, bo wszystkie pozostałe już poobcinałem, bo zeschły. Tego liścia rozwinął w ciągu ostatnich kilku dni. Piękny, młody, zieloniutki listek. Wystartował pięknie. Dziś też go już podlałem troszkę nawozem, ale minimalnie oczywiście. Cały czas pięknie rośnie marakuja. Marakuja już jest podlewana przeze mnie dość długo. To jest jako jedna z pierwszych roślin, którą zacząłem podlewać. Bardzo szybko ruszyła. No jak widać, już są duże przyrosty. Skończył się palik. Będę musiał w tym roku albo ją gdzieś wsadzić w grunt, przy ogrodzeniu może, albo przygotować jakąś konstrukcję, żeby się mogła dalej czepiać. Zobaczcie, jak wygląda mój tetrapanax. Tetrapanax również wystartował wcześnie bardzo. No, ma tutaj warunki dobre. Co prawda ma bardzo małe liście w tej chwili, bo to są jego pierwsze listki. W ubiegłym roku, mimo że był dużo młodszy, liście miał średnicy prawie metra, a w tej chwili ma 1/3 tej średnicy. No ale warunki są troszeczkę inne, zimowe. Natomiast zwróćcie uwagę, ile ma tych liści, jaką fajną koronę utworzył.
I jaki ładny pień zbudował. To jest roślinka od Michała. Dostałem w ubiegłym roku w maju. Więc ta roślinka w tej chwili kończy 10 miesięcy. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Także tetrapanax super. A, miałem Wam pokazać moją gunerę jeszcze. Zawsze o niej zapominam, bo ją wstawiłem <laughs> pod stół. Proszę bardzo, jest Guncia. To jest manikata. Serducho prześliczne. I już ją wybudziłem, troszeczkę podlałem. Zaczyna puszczać pierwszy listek. W tym roku oczywiście już zostanie w gruncie. W tamtym roku miałem ją pierwszy rok. Trochę się bałem jeszcze, ponieważ miałem warunki. Była w kastrze wkopana, nie było problemu z jej wykopaniem, nie uszkodziłem systemu korzeniowego. Wyjąłem po prostu kastrę z ziemi i przyniosłem do ogrodu zimowego. W bieżącym roku wkopę już ją do ziemi bez kastry i zostaje tam na stałe, będzie zimą okrywana. A jeszcze jedna ciekawostka. Tutaj obok stoi cykas. Jak widzicie, tam obok cykasa kiełkują takie malutkie roślinki. Ja mam taki zwyczaj, że jeśli nasiona długo nie wschodzą, to nie wyrzucam. Mieszam z ziemią i wsadzam w kolejną donicę. Niestety nie opisuję i tutaj jest pewien problem. Natomiast te nasionka to są właśnie nasionka tego judaszowca, który pokazywałem Wam na początku, bo już wyszły listki właściwe i widać, że to jest ta roślina. Po roku w ziemi wystartowały. To są nasiona siane w ubiegłym roku, bodajże w grudniu, w styczniu. Kilka mi wzeszło, trochę rozdałem, a to jest pozostała część, które wzeszły po kolejnym roku. Tak wygląda stan roślinek na dzisiaj. Tak jak mówiłem, bananowce ruszyły, maurylasy również kręcą liścia. Ta trąbka jest świeżutka. Też je minimalnie podlałem dzisiaj. Troszkę wody z minimalną ilością nawozu. Nie za dużo, nie chcę im zrobić krzywdy tą wodą, ale tutaj mają dużo słońca. Temperatura w tej chwili nie spada poniżej 15 stopni. Ustawiłem termostat na 15 stopni, trochę podniosłem temperaturę, także w nocy jest minimalna, przepraszam, na 12 stopni. Minimalna 12 w nocy, w dzień, jak jest taki dzień słoneczny, jak dzisiaj, dochodzi do 30. Mogą sobie śmiało rosnąć. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was wszystkich.